Alarm się włączył. Rojowy.
Nie ma nic prostszego od pszczelarstwa, kolego.
Witam na pasiece farmerskiej. Zbieram, proszę Państwa, z pasieki ramki, które no węza albo odbudowana troszeczkę, albo sama węza, ponieważ dzisiaj 16 stopni. Póki co bezwietrznie będzie temperaturka, już niebawem pszczoły się ruszą mocniej. I dzisiaj właśnie będzie na tyle mocno, że lepiej mieć tutaj na oku ogólnie drzewa. <laughs> I wszystkie ule przejrzę, nie? Czy gdzieś nie widać stanu, tak? Stan rojowy to się nazywa? Nastrój rojowy, stan rojowy. Nastrój rojowy. No wiadomo, czy nie ma mateczników, czy matka czerwi i ogólnie jak rodziny wyglądają, i będę poszerzał tam, gdzie trzeba, i być może gdzieś już się pokuszę o nadstawki, bo tutaj dwa, trzy rodziny, może cztery nawet, by nie pogardziły na pewno, nie? Tak więc trzeba będzie się nad tym pochylić, zastanowić i jak coś działać, nie? Minęło cały tydzień chyba od ostatniego przeglądu przed oziębieniem. Dzisiaj jest właśnie ten cieplejszy dzień, takie okienko, ale już jutro, pojutrze coraz chłodniej. Ale też te pszczoły delikatnie mogą wylecieć, nie? Dzisiaj najlepiej będą latały z tego, co pogoda pokazuje. Dlatego trzeba się wziąć za robotę. Tutaj nie ma już. Węzę zaraz będziemy robić. No tutaj można by było w sumie. No, parę ramek z węzą zrobię. No tutaj w sumie jest co budować jeszcze, dobra. Witam w pracowni pasiecznej, farmerskiej. O, wszystko jest. Nie ma, żeby czegoś nie było. O, proszę Państwa, no tak, no zaraz sobie wezmę parę, zadrutuję ramek tych gniazdowych. Wtopimy jakąś węzę i pójdziemy przeglądać ule. Pewnie koło 10. No, czy lepiej po południu? Lepiej teraz, bo cały dzień i noc dzisiaj też ma być chyba ciepła. Nie, już dzisiaj zimna, ta. Więc cały dzień te pszczoły będą miały na to, żeby się ułożyć, nie w nowej pozycji, tak jakby, że tam dasz gdzieś susz czy węzę, to one po prostu się tym zajmą, a jakby któraś gdzieś nadstawkę dostała, to też wejdą, obadają, jak coś zejdą, jak nie, to wejdą, wiecie, o co chodzi. Więc myślę, że z rana lepiej to zrobić, rozładować to napięcie, nie? Że wiecie, tam się tworzy, one jak będą zbierały dzisiaj, bo pogoda tak jakby wskazuje na to, że będzie nektarowanie. Jak jest gdzieś pożytek, no to może być ostro, nie? Że matki ograniczają czy coś, nie? Że to może się dzisiaj właśnie zacząć, nie? Temu trzeba działać. Zmierzyłem sobie jeden drucik i zrobiłem O tak o, nie? Bo tutaj ten wymiar to jest na nadstawkę dadanta, a ten wymiar plus to jest na gniazdową, nie? I sobie lecimy, nie? Z tym tematem, o tak o. Cyk. 10 sztuk starczy. No to wiecie. Lepiej, żeby roboty nie przerobić. Bo nie będziesz miał co robić jutro i pojutrze. Jeszcze będziesz leżał, nie? A. Ogólnie w tamtym roku robiłem ramki dadanta, że robiłem swoje dziurki, nie? Bo tutaj jest dużo ich, nie? Na gęsto. Ja używałem jedną, później tutaj robiłem drugą. Kurczę. Jak to było? Na trzy robiłem. Raz, dwa i gdzieś tu trzy. I cztery. No to znaczy raz, dwa, trzy, cztery na pięć dziurek. A tu jest dziurek raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie? Jedną dziurkę miałem po prostu. No. I drut grubszy stosowałem. No ale to może innym razem, jak mi ten się skończy, to pewnie będę tym grubym robił, bo mam go dużo i on jest, przynajmniej jeszcze nie zauważyłem jakichś złych efektów po zastosowaniu tego grubego druta, nie? Wiem, że każdy robi strunami, ale nie wiem czemu. Nie? Bo być może ja odnalazłem bardzo ważną zaletę tego grubego druta. Otóż możesz sobie napinać ten drut tu, ale to kiedyś wam pokażę. No i co? Nic prostszego od pszczelarstwa, kolego. O. Tak o, teraz robisz. O. I tu tniesz, nie? Kurde, tylko żeby palców nie uciął, wiadomo. O. I tak jakby się zorganizowałeś, młody człowieku, nie? O, no to co, robimy parę tych ramek i do pasieki. Alarm się włączył. Rojowy. Proszę państwa. Nie, nie ma.
Nie ma roju. Nigdzie. Pszczółki zaczynają się ruszać. Chyba dochodzi 9:00. A mi zostało jedynie węzę wtopić. No i będziemy się bawić, no. Już widzę stąd, że pyłek noszą. Więc dzisiaj będzie ostro latane, bo już jest fajnie dosyć. Mimo że chłodno, nie? To później one ruszą, będzie ostro. To, że wczoraj oblot trochę zrobiły, to obleciana jest raczej pszczoła. Dzisiaj będzie, kurde, pracowała. Na wylotkach powinno być tłoczno, ale nie za tłoczno. Zobaczymy. No i niestety dwa akumulatory rozładowane. Tak się pszczelarz przygotował do sezonu. Ładuje jeden. No bo nie może tak być, nie? Kurde, wystaje z jednej strony, po prostu coś tam wtopiło, ale to nie ma co. Mam tam chyba z 7 jeszcze ramek, to idę z tym, co mam. Susz jakiś mam. Ramki pracy mam, więc idziemy. Od razu zanotujemy, gdzie nadstawki mają iść. I na tym skończymy najwyżej dzisiejszy przegląd. A to jutro by było do wtopienia. Proszę. Pszczółki nie próżnują. Robimy przegląd. I gdzie możemy, poszerzamy. I kurde, notatnika nie wziąłem. Na piasku będę patykiem chyba notował. Pozaznaczam po prostu, jak już na daszku coś postawię. Do których uli nadstawki szykować to jutro, bo dzisiaj to raczej nie dam rady. Chyba że tutaj tylko, bo wszystko w sumie gotowe, tylko postawić. A tak od tutaj muszę skompletować jeszcze. A i te ule też się różnią, więc nie każda wszędzie wejdzie. A nie ma co czekać, nadstawki kłaść i kurde miody kręcić. Lecę po kolei. Zaznaczony, że tu można nadstawkę. Nie trzeba, ale można już, nie? Zobaczymy, jak tam z pogodą będzie. I co, jestem teraz tutaj, pokażę pokrótce, jak to wygląda. Nie będę na siebie wieszał kamerki, bo wiatr wieje, więc później dużo czasu spędzę na wycinaniu szumów. Postawimy, coś tam pokażemy, nie? Jedną rodzinkę. To jest rójka z zeszłego roku.
To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 dadantów. To tutaj nadstawka też idzie. Ostatnia ramka. O. Widzimy, jak wygląda. Żarcie jest. I noszą. Tutaj była dana węza. Zobaczmy. One dopiero zaczęły pewnie, bo przecież nie latały. Zalane u góry. Tu. Jeszcze jajeczek nie ma. Tak więc jeszcze ok. I matka jeszcze prawdopodobnie nie jest ograniczona jakoś. Bo tam w niektóre komórki już by na pewno nosiła. Ale tu już mamy larwy. Więc tamta ramka powinna być zaczerwiona, nie? Bo tutaj już, już, już. I tutaj. Zakryty. No. Ale to nic. Mógłbym dać im susz, póki ta nie jest zaczerwiona. Dać im susz tutaj, to by zaraz była jeszcze dzisiaj zaczerwiona pewnie. Ale nie chodzi o to, żeby ją jeszcze gonić już teraz. Nie? Więc dobrze, że ona ma co robić. Myślę. O, ramkę pracy im trzeba dać prędzej. Patrzę tylko, czy nie ma mateczników żadnych. Ale póki co nigdzie nie było widać. Więc nie sprawdzam do końca, po prostu dwie, trzy ramki. O ile pszczoły jest dużo, wejdę, zobaczę, nie ma mateczników, zakrywam i składam, nie ma. No do tej pory nic tutaj nie widzę. Pszczółki ciągają, ale też trutni nie widzę, nie? Więc te trutnie jeszcze się nie wygryzły u mnie. Pszczółki ciągają na krop, jak przechylam ramki, to słyszę dobrze, jak mi na folię pada.
Więc do tej rodziny też już nadstawka. To ramkę pracy jeszcze dam. I już nadstawka i okej. O, tutaj ona była przez chwilę, ta ramka pracy, przez jedną dobę chyba. I coś tam zaczęły, więc ona normalnie by była, nawet miodku trochę zniosły, widzę tutaj nektar. Albo przenosiły miodek, nie? Więc wkładamy jako przedostatnią. I niech one sobie jeszcze mają parę dni tutaj roboty. Przy tej pogodzie, co u mnie jutro jest chłodniej. Jak tylko słońca nie będzie, to też one nie będą latały. A? Składamy i zaznaczamy, że tutaj też trzeba nadstawkę by było położyć, jak pogoda będzie pasowała, nie? Żeby one już tutaj układały w tej nadstawce. No czyściły, wiadomo, się przygotowywały. Nie będę kraty odgrodowej dawał na pierwszy raz. Niech matka tutaj będzie chciała, niech zaczerwi trochę, więc pszczoły wtedy chętniej tak jakby będą robiły tam porządek, nie? I będą znosiły wtedy też tam żarcie, nie? Czyli miodek mój. Zobaczymy, czy coś przyniosą z sadów, bo jeszcze u mnie jabłonki i grusze. Wiadomo, na działkach, na ogródkach działkowych to wszystko ruszy, nie? Więc może gdzieś tam te silne rodziny może akurat coś tam zapełnią. A jak nie, to przynajmniej zapas będą miały. Później szybciej zapełnią jeszcze przed rzepakiem, czy tam przed lipą chyba, bo u mnie to rzepaku nie będzie. Dobra, zasłaniamy. No i tak lecę wszystkie, nie? Tutaj zaznaczymy, że trzeba. No tak, ja w sumie na pamięć znam, bo to 3 czy 4 rodziny się wyróżniały z moich i jedna u Krzysia, więc 4-5 nadstawek i gitara. Teraz wielkopolskie, tutaj jeden, tam drugi, a środek dadant. No i już mamy porobione 4 ule dadant gotowe na nadstawki, jeden wielkopolski. Tak więc no, zrobiłem tutaj, że roboty przy takiej pogodzie mają na 2 dni gdzieś, więc nie wiem, czy jutro będę kładł, czy... No zależy, nie kojarzę, jak tam z pogodą jest, ale w każdym bądź razie w nadchodzącym tygodniu już tutaj 4 ule będą z nadstawkami.